Nocna wyprawa wróbelka Felka. W małej wiosce na skraju lasu, wśród pól pachnących koniczyną i złotych łanów zbóż, mieszkał wróbelek o imieniu Felek. Nie był to zwyczajny ptaszek. Felek miał niezwykle bujną wyobraźnię i ogromne marzenie. Chciał choć raz polecieć dalej niż tylko do sąsiedniego drzewa czy stodoły. Marzył o tym, by zobaczyć, co kryje się za horyzontem, gdzie słońce chowa się do snu. Pewnej ciepłej letniej nocy, kiedy cała wioska spała, Felek obudził się i spojrzał na rozgwieżdżone niebo. Dziś jest idealna noc na wyprawę, zawołał cicho do siebie. Rozprostował skrzydełka, spojrzał jeszcze raz na swój spokojny domek w dziupli starej lipy i ruszył w podróż. Leciał wysoko, a gwiazdy zdawały się uśmiechać do niego. Mijał drzewa, rzeki i polany oświetlone srebrnym blaskiem księżyca. W pewnym momencie zauważył coś dziwnego. Wśród leśnych zarośli migotało tajemnicze światło. Zaciekawiony, skręcił w stronę blasku. Wkrótce wylądował na wielkim, miękkim mchu. Przed nim rozciągał się krąg świetlików, które tańczyły w rytm cichej, magicznej melodii. Pośrodku kręgu siedział stary jeż w kapeluszu, paląc fajkę z liścia truskawki. Witaj, wróbelku, powiedział jeż z uśmiechem. Rzadko kto odwiedza naszą nocną polanę. Czyżbyś szukał przygody? Tak, zawołał Felek. Chcę zobaczyć świat, poznać coś nowego. Jeż pokiwał głową i wskazał mu ścieżkę z rozświetlonych kamyków. Idź tą drogą. Poprowadzi cię do wzgórza szeptów. Tam poznasz sekrety nocy. Felek podziękował i ruszył przed siebie. Po drodze spotkał sowę nauczycielkę, która uczyła młode nietoperze nawigacji, lisa poetę, który układał wiersze do księżyca, oraz grupkę nocnych żab, ćwiczących chóralne kumkanie. Każdy z nich opowiedział mu coś wyjątkowego, o tym, jak ważna jest odwaga, jak cenne są marzenia i jak piękna potrafi być noc, jeśli tylko spojrzeć na nią z otwartym sercem. Gdy Felek dotarł na wzgórze szeptów, poczuł ciepły powiew wiatru, który przemówił. Wróbelku Felek, pamiętaj, najwspanialsze podróże to te, które prowadzą nas do siebie. Odwaga to nie tylko lot w nieznane, ale też powrót do domu z nowym spojrzeniem. Felek zrozumiał, że to, czego szukał, nie było gdzieś daleko, ale w nim samym. Uniósł się w powietrze i wrócił do swojej dziupli tuż przed świtem. Zasnął z uśmiechem, a w sercu miał gwiazdy, przygody i nowe marzenia.